Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Nowy Ford Focus, rocznik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Auto przyjechało do nas na montaż CANLOCka firmy Zabezpiecz Auto. Tak się samochód w środku prezentuje. A teraz pokażę Wam, jak zabezpieczenie CANLOCK działa. Mamy tu kluczyki od samochodu i próbujemy odpalić samochód. Jak mamy kluczyki, to jest mniej więcej tak, jakby złodziej miał walizkę albo Game Boya, albo gdyby nawet ukradł nam kluczyki. Nasze zabezpieczenie mimo wszystko chroni przed kradzieżą i uniemożliwia odpalenie samochodu. Noga na hamulec, odpalamy. Jak widać, auto nam nie odpala. Wystarczy jednak wprowadzić kod odblokowujący. Samochód za pomocą kontrolek potwierdził nam przyjęcie kodu. I ponowna próba rozruchu. Auto odpala i możemy jechać. Oczywiście nie musimy za każdym razem wprowadzać kodu odblokowującego za pomocą przycisków dostępnych w samochodzie. Jeżeli mamy przy sobie brelok bezprzewodowy, o właśnie taki, albo telefon z aplikacją mobilną, wtedy po prostu wsiadamy, odpalamy i możemy jechać, nie przejmując się sposobem autoryzacji. Jeżeli natomiast tego breloka nie mamy, aby odpalić auto, musimy wprowadzić wybrany przez nas samodzielnie kod za pomocą przycisków dostępnych w samochodzie. W wersji premium dodatkowo, kiedy auto nie odpala, zaczyna ono wydawać sygnały dźwiękowe i świetlne, a w wersji Pro dodatkowo powiadomi właściciela o próbie kradzieży. Tak się właśnie prezentuje zabezpieczenie CANLOCK firmy Zabezpiecz Auto. Dzięki, cześć.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.